Witam Państwa serdecznie, JakubPietrzak, Przemysłowe Chłodnictwo Amoniakalne. W dniu dzisiejszym kilka krótkich słów o chłodzeniu cieczy. Jest to o tyle istotne zagadnienie, może trochę będące z boku jako takiego chłodnictwa amoniakalnego, ale zagadnienie, z którym spotykamy się często przy chłodzeniu w przypadku chłodnictwa agregatów, chłodzenia maszyn, pomp, a także różnego rodzaju urządzeń typu wtryskarek. Mamy do czynienia z chłodzeniem często oleju do temperatury, wydawałoby się dosyć wysokiej, rzędu 50-55 stopni. Tak więc chłodzeniem, przy którym można wykorzystać temperatury zewnętrzne, bo pamiętajmy, że chłodzenie metodą sprężarkową jest chłodzeniem niezwykle kosztownym. Jest jednym z najdroższych sposobów odbierania ciepła, dlatego to ciepło, które możemy odebrać przy wykorzystaniu temperatury otoczenia, odbieramy innymi metodami, po to, by robić to efektywnie i tanio. Tak więc chłodzenie cieczy, krótko mówiąc, w jaki sposób możemy schłodzić ciecz, czy to będzie woda, czy to będzie glikol. Mamy dwa rodzaje układów. Będą to układy otwarte, przykładowe wieże wyparne. Układ polega na tym, że woda, która została podgrzana w wymienniku, w chłodnicy w naszym urządzeniu, jest tłoczona na wieżę wyparną, gdzie w przeciwprądzie mamy ruch powietrza. Woda spada grawitacyjnie, wieża jest wyposażona w odpowiednie wkłady, które intensyfikują wymianę, zwiększają powierzchnię wymiany ciepła. Część wody odparowuje, natomiast pozostała część jest schłodzona przy wykorzystaniu tegoż zjawiska. Do tego, by odparować wodę, potrzeba dostarczyć dużo ciepła. Z tego powodu jest to bardzo efektywne chłodzenie. Wykorzystujemy tutaj nie tyle temperaturę otoczenia, co temperaturę termometru mokrego, czyli temperaturę o kilka stopni niższą od temperatury powietrza. Jest to najprostszy układ, natomiast nie pozbawiony wad. Przede wszystkim woda ta ma kontakt cały czas z powietrzem, łatwiej dochodzi do jej zabrudzenia, nieskuteczne działanie układów odsalania czy jakieś problemy z tego typu układami również prowadzi do osadzania się kamienia kotłowego. Z tego powodu nie jest to rozwiązanie optymalne, natomiast jest często stosowane, dlatego że jest to rozwiązanie dość względnie niedrogie, dlatego że takie wieże otwarte mają zdecydowanie mniej elementów. Alternatywą do chłodzenia w wieżach otwartych będą układy zamknięte. Będzie to albo dry cooler, czyli nie jest to nic innego jak sucha chłodnica, bardzo podobna do parowników freonowych czy też do chłodnic powietrza. Schładzana ciecz płynie wewnątrz wężownicy, Dodatkowo powierzchnia wymiany ciepła jest zintensyfikowana poprzez zastosowanie lameli i powietrze zewnętrzne chłodzi ciecz, która znajduje się wewnątrz wężownicy. Jest to układ o tyle fajny, że jest to układ zamknięty. Możemy zastosować na przykład glikol, który będzie odporny na zamarzanie w okresach zimowych i ze względu na brak odparowania, brak kontaktu z otoczeniem, ten glikol faktycznie w układzie zamkniętym sprawdzi się bardzo dobrze. Spośród jeszcze układów zamkniętych mamy do czynienia z wieżami zamkniętymi również wyparnymi, czyli w wężownicy płynie chłodzona ciecz, natomiast na tą wężownicę mamy natrysk wody, która na powierzchni odparowuje i w przeciwprądzie powietrze, które chłodzi tą ciecz, która znajduje się w naszej wężownicy. Jeszcze innym rozwiązaniem dość popularnym w ostatnich latach są tak zwane drycoolery adiabatyczne, czyli są to urządzenia, jak sama nazwa mówi, suche chłodnice, takie o których mówiłem, służące do chłodzenia cieczy. Dodatkowo powietrze, które chłodzi naszą wężownicę czy też lamelę, wcześniej jest odpowiednio przygotowane poprzez to, że płynie czy jest nawilżone w odpowiednich wkładach, czy też poprzez natrysk wodny, tak aby uzyskać niższą temperaturę w okresach, kiedy ta temperatura zewnętrzna jest zdecydowanie wyższa. Tego typu urządzenia rzeczywiście świetnie się sprawdzają, dlatego że pozwalają osiągnąć lepszy efekt, niższą temperaturę cieczy na wylocie z naszego drycoolera, z naszej chłodnicy, niż miałoby to miejsce bez tego dodatkowego natrysku wodnego, czy też do chłodzenia strugi powietrza. Oczywiście to jest takie bardzo obrazowe, uproszczone przedstawienie zagadnienia, natomiast wystarczające do tego, by zrozumieć, jakie sposoby chłodzenia cieczy możemy zastosować. Oczywiście kluczowym jest parametr, który chcemy uzyskać. Jeżeli chcemy schłodzić glikol czy wodę do niższych temperatur w okresie upalnych miesięcy, nie jesteśmy tego w stanie zrobić w zwykłym drycoolerze, w takim zamkniętym układzie. Natomiast przy wykorzystaniu termometru mokrego, który w momentach, kiedy temperatura zewnętrzna sięga nawet 35 stopni, może wynosić o 10 stopni czy nawet więcej mniej, kapitalnie pozwala dochłodzić nasz glikol czy wodę w układzie zamkniętym. Tyle w tym odcinku. Zapraszam serdecznie do oglądania pozostałych materiałów.